Łukasz Miąsik, witam w kolejnym odcinku Pod dachem Akademii. Jesteśmy przed miejscem, gdzie odbywa się Europejski Kongres Małych i Średnich Przedsiębiorstw. Miejsce nieprzypadkowe. Z nami profesor Paulina Polko, uczestniczka dwóch paneli o bezpieczeństwie i o migracji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani profesor, te dwa tematy dziś będą poruszane podczas kongresu. Migracja, skupmy się na tym. Bardziej zagrożenie czy szansa? Czy od razu należy rozdzielić migrację od nielegalnej migracji?
No zdecydowanie tak. Po pierwsze musimy pamiętać, że około półtora miliona obcokrajowców płaci dzisiaj regularnie składki do polskiego budżetu, płaci składki zusowskie i tak naprawdę kontrybuuje do naszego P K B. To jest w tej chwili około cztery procent P K B. To jest bardzo, bardzo, bardzo dużo, biorąc pod uwagę sytuację gospodarczą, więc zdecydowanie jest to szansa. Natomiast pod warunkiem właśnie, że jest to migracja legalna, kontrolowana, migracja, która jest chciana, jest potrzebna i która zakłada integrację osób, które przyjeżdżają do Polski z polskim społeczeństwem.
No, my jesteśmy związani z miejscem najbardziej umiędzynarodowioną uczelnią, Akademią W S B, więc tam spotykamy się z młodymi ludźmi, którzy chcą tutaj przyjechać, którzy chcą tutaj się kształcić. Nie widzimy tej drugiej strony medalu.
No nie widzimy w ogóle w tej chwili w Polsce kształci się ponad osiemdziesiąt tysięcy studentów zagranicznych, więc to jest naprawdę kolejna bardzo duża grupa obcokrajowców w Polsce, całkowicie legalnie tutaj przebywająca. Zresztą są oni świetnie od razu rozchwytywani przez rynek pracy, zwłaszcza ci, którzy oprócz angielskiego znają na przykład rosyjski albo inny dość potrzebny, zwłaszcza biznesowi język. Więc to jest kolejny przykład szansy. No ale mamy oczywiście kilkanaście tysięcy kwartalnie prób nielegalnych przekroczeń granicy polskiej z Białorusią. Mamy też próby nielegalnego przekroczenia granicy poprzez połączenia lotnicze na podstawie najczęściej fałszywych dokumentów bądź dokumentów innych osób. Więc tutaj ta problematyka jest no, bardzo podzielona.
Możemy mówić naprawdę o wojnie, wojnie hybrydowej, jeżeli chodzi o migrację. No tutaj skupiamy się oczywiście na tej polsko-białoruskiej granicy, właściwie na granicy Unii Europejskiej i, i Białorusi.
Zdecydowanie tak. Niestety ludzie są wykorzystywani jako ta broń demograficzna przez reżim białoruski, oczywiście sterowany z Moskwy, w celu destabilizacji społeczeństwa, w celu związania naszych sił na granicy, bo przecież my tam mamy oprócz Straży Granicznej także dość dużą liczbę żołnierzy, a więc wojsko jest odrywane od przygotowań do tego, co jest ich kluczowym zadaniem, a więc do obrony krajów w sytuacji napaści. No i przede wszystkim podburzane są nastroje społeczne, bo przypomnijmy, że ta, ten atak zaczął się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przed wojną w Ukrainie i dzisiaj już wiemy, że była to też próba zdestabilizowania polskiego społeczeństwa i nastawienia go niechętnie do kolejnej fali migrantów, uchodźców z Ukrainy. To się na szczęście nie udało, ale no musimy pamiętać, że każda taka sytuacja gdzieś tam w społeczeństwie budzi jednak reakcję.
A to się nie udało, ale z drugiej strony y, widzieliśmy, jak bardzo ta sytuacja z tą wojną hybrydową y, spolaryzowała polskie społeczeństwo. Przecież były dyskusje o tym, żeby wpuszczać, nie wpuszczać tych ludzi, że pushbacki y, są czymś absolutnie złym, że mur na granicy być może nie jest potrzebny. Teraz już chyba wszyscy zdają sobie z tego sprawę, że, że należy pilnować tej granicy.
Dziś już tak, dziś już nawet lewica mówi głosem e, ugrupowań centrowych, czy czasem nawet prawicowych, ty, tym głosem sprzed kilku lat. Zdecydowanie granica musi być chroniona w sposób fizyczny, w sposób elektroniczny, e, musi być e, ta ochrona wzmocniona i to się dzieje. Natomiast no, oczywiście pozostaje ten wątek humanitarny, pozostaje ten wątek prawa do azylu. My jesteśmy sygnatariuszem międzynarodowych umów i konwencji, które go gwarantują. I tu Polska, ale też cała Unia musi znaleźć dobrą odpowiedź, jak nie wylewając dziecka z kąpielą, a więc pozwalając ratować się ludziom z terenów naprawdę zagrożonych, chronić bezpieczeństwo swoich społeczeństw i swoich terytoriów. I te rozwiązania już się dzieją, zresztą um, nowa, nasza nowa strategia migracyjna, która przecież w październiku została ogłoszona przez rząd, de facto wskazuje na te rozwiązania, które no, zapewne w najbliższym czasie będą przekładane na, kolej, na konkretne ustawy czy konkretne innego typu akty prawne.
czterdzieści dziewięć centrów migracyjnych. Dobre rozwiązanie, konieczne rozwiązanie, mniejsze zło? Jak to traktować?
Czy z tego, co wiemy, bo ta dyskusja jest no, dzisiaj tak faktycznie generalnie na poziomie medialnym, mają być to przede wszystkim centra dla Ukraińców, dla też Białorusinów. Przypominam, że dość dużą grupę też wspieramy uchodźców z tego terenu w Polsce. Więc no, to jest potrzebne, tak? My musimy pamiętać o tym, że Polska od dziesięciu lat jest już na migracyjnym plusie, a więc więcej osób do nas przyjeżdża niż z Polski wyjeżdża. I teraz w przypadku Ukraińców, którzy przyjechali na przykład po dwa tysiące czternastym roku, my za chwilę będziemy mieli do czynienia z drugim pokoleniem, które tutaj się wychowało. Za dziesięć lat będziemy mieli pokolenie, które się już tutaj urodziło. I jeżeli popełnimy błędy, które popełniły społeczeństwa zachodnie, wybierając w mojej ocenie zbyt liberalne warunki integracji, to możemy mieć ten sam problem, bo badania pokazują, że o ile przestępczość w grupie migrantów nie jest wyższa od zwykłego poziomu przestępczości przeciętnego w społeczeństwie przyjmującym, o tyle w drugim pokoleniu już te statystyki zaczynają rosnąć. I te gangi szwedzkie, o których słyszymy w mediach, Te wojny o narkotyki, ta przestępczość zorganizowana, która jest związana z tą właśnie grupą, dotyczy właśnie tych młodych ludzi. Ale dlaczego? Dlatego, że nie zmuszono ich kiedyś do nauki języka, że wychowali się w biednych gettach, że odziedziczyli pewną biedę czy pewne niemożności, doświadczyli tego szklanego sufitu, a nikt nie zareagował wystarczająco wcześnie. I to jest klasyczny mechanizm generowania przestępczości, który dotyczy nie tylko migrantów, czyli nie tylko przybyszów, ale również urodzonych w danym kraju. Jeżeli wychowujesz się w getcie, masz słabe albo żadne wykształcenie, nie jesteś w stanie dostać pracy, albo nawet jak ją dostajesz, to nie chcesz jej wykonywać, stajesz się uzależniony od narkotyków czy, czy od alkoholu, od innych używek. W ten sposób generuje się przestępczość. To jest generalny mechanizm, który nie dotyczy tylko migrantów, ale jeśli nie zadbamy właśnie o przygotowanie tych osób, tylko bardzo dobrą decyzją jest na przykład obowiązkowe uczęszczanie do polskich szkół. Do tej pory mieliśmy taki system dobrowolny. Dzieci ukraińskie mogły się uczyć w polskich szkołach i wiele się uczyło, ale też wiele korzystało z online'owych lekcji prowadzonych z Ukrainy dla nich. W pierwszych etapach było to zrozumiałe, bo wiele osób chciało wracać albo planowało szybki powrót. Ale dziś już po prawie trzech latach my musimy mieć politykę włączania w społeczeństwo, żebyśmy za dziesięć lat nie obudzili się w sytuacji, w której będziemy mieli grupy kompletnie ze społeczeństwem niezintegrowane.
Polska w ostatnim czasie z jednej strony nie była bardzo liberalna, jeżeli chodzi o przyjmowanie emigrantów, szczególnie nielegalnych emigrantów. Z drugiej strony nie była też kierunkiem dla tych ludzi, w którym chcieli zostawać. Nie, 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 nie chcieli zostawać w Polsce, chcieli iść dalej na zachód. To szansa, żeby Polska się czegoś nauczyła po tym, jak zmienia swoją politykę na przykład rząd niemiecki.
No to jest dla nas poważne wyzwanie i poważny problem, bo pamiętajmy, że porozumienia dublińskie zakładają, że migrant powinien złożyć, osoba, która chce ubiegać się o status uchodźcy, powinna złożyć wniosek o ochronę międzynarodową w pierwszym kraju Unii, do którego wejdzie. Niemcy, jak wiemy, przede wszystkim dociera się do nich no, właśnie tymi szlakami, między innymi przez Polskę. I teraz oni zaczynają bardzo ściśle egzekwować to prawo poprzez zawieszenie, wznowienie kontroli granicznych, przez zawieszenie strefy Schengen, poprzez te dyskusje, które się to, to toczą na razie medialnie i, i gdzieś tam w zaciszu gabinetów o odsyłaniu tych, którzy są złapani na nielegalnym pobycie, nie potrafią udowodnić, że przyjechali bezpośrednio do Niemiec, więc próbuje się ich odsyłać do tych właśnie krajów pierwszego kontaktu, pierwszego, pierwszego wejścia do, na teren Unii Europejskiej. No i tu dla Polski może być poważny problem, bo co prawda medialne doniesienia, ale mówią nawet o czterdziestu tysiącach osób w tej chwili, które być może z Niemiec byłyby w jakiś sposób kierowane do Polski. No na razie M S Z temu zaprzecza, więc tutaj też trzeba brać pod uwagę, że te wszystkie dane takie niepewne, niepodawane przez oficjalne organa mogą być elementem rosyjskiej dezinformacji. My tutaj musimy być też bardzo ostrożni, mówiąc o zagrożeniach migracyjnych, bo jest to na rękę wschodnim, wschodnim reżimom Putina i Łukaszenki, żebyśmy się kłócili w Unii, żebyśmy się dzielili, żebyśmy tracili tą mm, wspólną politykę migracyjną, co dzisiaj się niestety trochę dzieje, bo widzimy, że każdy kraj zaczyna w zasadzie wdrażać własne, o wiele bardziej rygorystyczne niż wcześniej zasady chociażby udzielania azylu. Ale to jest, i to jest z jednej strony zrozumiałe, ale niestety jest też to na rękę reżimowi, więc pamiętając o narodowych potrzebach, krajowych zasadach i absolutnie nie negując potrzeby ich tworzenia, nie można zarzucić europejskich prób kształtowania polityki migracyjnej na poziomie całej organizacji, całej Unii.
Gdyby te doniesienia medialne, o których pani mówi, okazały się choć przybliżone do prawdy albo w połowie prawdą, dla kogo tutaj jest rola, żeby, żeby zrobić z tym porządek? Dla polskich służb, wojska, Straży Granicznej, czy, czy dla Brukseli tak naprawdę, żeby tam rozwiązać ten problem?
No tak naprawdę, tak naprawdę na poziomie polskim no musielibyśmy ich odesłać. Tylko problem polega na tym, że nie z każdym krajem mamy umowę, która pozwala na, która, według której kraj godzi się na odsyłanie migrantów. Więc tutaj to jest zresztą nie tylko nasz problem, to jest problem wszystkich państw Unii Europejskiej. One próbują podpisywać bilateralne umowy, ale z dość nikłym skutkiem. No, przede wszystkim musieliby być gdzieś w Polsce zakwaterowani. No, nasze ośrodki obecne nie mają takiej przepustowości w ogóle, żeby nagle przyjąć kilkadziesiąt tysięcy osób, no bo były dostosowane do, do potrzeb i do, do sytuacji, która, która była w ostatnich latach. Więc tu zdecydowanie byłaby potrzeba y, zaangażowania też Brukseli. Frontex ma ograniczone, ale jednak możliwości, zwłaszcza odsyłania niebezpiecznych, y, wspomagania w odsyłaniu niebezpiecznych y, osób, a więc takich, które popełniły przestępstwa, które, y, które gdzieś tam stanowią takie poważne zagrożenie. No ale to też pokazuje, że potrzebujemy Brukseli i tej wspólnej polityki.
Jeszcze wróćmy na chwilę do tych centrów migracyjnych. Nie ma tam zagrożenia tworzenia czegoś w rodzaju gett. Dlatego pytam, ja widziałem taki obóz dla migrantów na Lesbos. Z jednej strony na przykład kobiety, które uciekły z Afganistanu i bardzo chciały się integrować w Europie, młode dziewczyny, które próbowały podjąć naukę, zresztą niektóre skutecznie, ale z drugiej strony ludzie, którzy kompletnie nie chcieli znać języka, stworzyli takie getto. No i później mamy taki obrazek, że w jednym miejscu jest kilka tysięcy osób, Nie wiem, w procentach, powiedzmy dwadzieścia procent chce się integrować, osiemdziesiąt albo siedemdziesiąt procent nie chce się integrować. To jest chyba też gigantyczne zagrożenie, a już, a już tego chyba nie da się rozdzielić na zasadzie, dobrze, to teraz będziemy rozdzielać wy, my macie szansę na to, żeby się zintegrować, idziecie na lewo, wy idziecie na prawo, rozdzielamy was. Na to nie ma szans.
No więc tu jest, tu jest właśnie mm, największy problem, ale też to, co jest zapisane w strategii migracyjnej, że potrzebujemy wzmocnienia osobowego też w postaci systemów, w postaci szybkiej wymiany informacji wszystkich tych służb, zwłaszcza Straży Granicznej, ale nie tylko, które zajmują się osobami aplikującymi o ochronę międzynarodową. To jest bardzo proste, jeżeli ktoś podejmuje pracę, jeżeli ktoś podejmuje naukę, jeżeli ktoś akceptuje wymogi kulturowe, prawne do kraju, do którego przyjeżdża, do którego przybywa, no to danie mu szansy może być w interesie polskiego państwa i społeczeństwa. Natomiast jeżeli mm, mamy sytuację jak w Szwecji, że ludzie mieszkają po dwadzieścia lat i nie znają, nie są w stanie się nawet w prosty sposób komunikować, bo żyją tylko i wyłącznie w gettach, nie podejmują absolutnie pracy, tak, albo podejmują pracę na czarno. W zasadzie są wyłącznie beneficjentami tego, że mają dużo dzieci, którymi się opiekują, i, a czasem nawet osób niepełnosprawnych, bo też były takie, takie sytuacje, że na niepełnosprawnego wjeżdżano do, do krajów Unii Europejskiej, wspierając właśnie osoby, osoby no, ze specjalnymi potrzebami, to tu zdecydowanie trzeba reakcji. I to Unia jest o wiele bardziej władna i, i, i możliwa jest na poziomie unijnym wynegocjowanie chociażby umów o odsyłaniu do krajów pochodzenia bądź do krajów trzecich. Myśmy robili ten eksperyment z Turcją, z syryjskimi uchodźcami. W tej chwili Włochy rozpoczęły taki projekt w Albanii. Pierwsi, pierwsi właśnie uchodźcy, którzy zostali zatrzymani na wodach Morza Śródziemnego, trafili do takich ośrodków, dwóch takich ośrodków w Albanii, gdzie no, mają właśnie być weryfikowani i oczekiwać na decyzję. To jest też pewien element polityki, zresztą zapożyczony od Stanów Zjednoczonych, które mają takie ośrodki chociażby po meksykańskiej stronie granicy, że najpierw ktoś aplikuje, będąc poza, poza krajem, jeśli to jest możliwe na przykład w polskich placówkach dyplomatycznych, no nie wszędzie one są, nie wszędzie jest to możliwe. Tam jest weryfikowany i ta decyzja odmowna nie skutkuje potem koniecznością odsyłania takiej osoby, prawda? No bo, no bo ona dalej jest w tym kraju. Ale tutaj trzeba zmienić wiele mechanizmów, do tego trzeba ludzi, pieniędzy, systemów, no i przede wszystkim też współpracy, wymiany informacji między państwami.
No, czyli podsumowując tę rozmowę, można powiedzieć, że kryzys migracyjny jest, grozi nam, ale powinien jednoczyć całą Europę, a nie dzielić, co czasem się dzieje.
Zdecydowanie tak i nie powinien, nie powinien być pożywką dla radykalnych, skrajnych partii, które wyłącznie na antymigracyjnej narracji zyskują władzę, a potem wprowadzają reformy nierzadko godzące w podstawy demokracji w o wiele szerszym aspekcie niż tylko migracyjnym.
Niech to będzie podsumowaniem tej rozmowy. Profesor Paulina Polko była Państwa i moim gościem, a już teraz zapraszam na kolejny odcinek Pod dachem Akademii za tydzień. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.